W listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku pewien chłopiec spacerował po pustynnych wzgórzach Egiptu i natrafił na starożytne schody wyżłobione w skale. Znalezisko to stało się jednym z największych i najbardziej znaczących odkryć archeologicznych na świecie. Stopnie te były częścią nietkniętego grobowca Tutanchamona. Archeologowie znaleźli około pięciu tysięcy starożytnych przedmiotów, w tym biżuterię, tkaniny, malowane wazy, a także maski pogrzebowe. Prawdopodobnie widzieliście jedną z nich. Stały się one jednym z najbardziej rozpoznawalnych atrybutów starożytnego Egiptu. Od tego czasu minęło ponad sto lat, a teraz ludzkość wreszcie zbliżyła się do kolejnego epokowego odkrycia – grobowca Kleopatry. Królowa ta była ostatnią aktywną władczynią ptolemejskiego Egiptu. Zasiadała na tronie od pięćdziesiątego pierwszego do trzydziestego roku przed naszą erą. Istnieje sporo starożytnych archiwaliów o Kleopatrze, jej panowaniu i niezwykłej osobowości. Ale do tej pory nikt nie odkrył tajemnic związanych z jej odejściem i miejscem pochówku. Jedna z archeolożek, doktor Kathleen Martinez, przez dziesięciolecia badała starożytne zapiski oraz świątynie w pobliżu Aleksandrii i doszła do wniosku, że grób królowej powinien znajdować się pod antycznym miastem portowym o nazwie Taposiris Magna, założonym w dwieście osiemdziesiątym roku przed Chrystusem. Był to ważny ośrodek produkcji wina na północnym wybrzeżu Egiptu, gdzie dziesiątki tysięcy ludzi zajmowało się handlem oraz przemysłem. I wygląda na to, że przypuszczenia doktor Martinez okazały się słuszne. Wraz z grupą archeologów odkryła tam tajny podziemny tunel o długości około kilometra i trzystu metrów. Został on wycięty w skale pod świątynią Ozyrysa. Podczas dalszych wykopalisk znaleźli wiele rzeczy, które wskazują, że grobowiec Kleopatry jest ulokowany w głębi tunelu. Możliwe również, że królowa została tam pochowana wraz z rzymskim wodzem Markiem Antoniuszem. Według starożytnych przekazów Kleopatrę i Marka Antoniusza łączyło głębokie uczucie i wspólnie sprzeciwili się rzymskiemu senatowi, który uznał Antoniusza za zdrajcę. Niestety fakt, że na terytorium Taposiris Magna przez setki lat miały miejsce klęski żywiołowe, może skomplikować wykopaliska. Trzęsienia ziemi i powodzie zniszczyły miasto i prawdopodobnie zalały jego podziemne tunele. Archeologowie mają jednak nadzieję, że pradawny grobowiec pozostał nietknięty i kryje wiele skarbów oraz archiwów dotyczących królewskiego życia w starożytnym Egipcie za panowania ostatniej dynastii okresu hellenistycznego.
Możliwe, że wykopaliska będzie trzeba prowadzić pod wodą i w błocie, a to wymaga dużo czasu i funduszy. Jednak archeologowie są przekonani, że gra jest warta świeczki. W każdym razie na razie jest zbyt wcześnie, aby powiedzieć, że Kleopatra rzeczywiście jest tam pochowana. Niemniej jednak naukowcy znaleźli w tunelu wiele rzeczy, które zdają się to potwierdzać, w tym gliniane naczynia, dziesiątki monet z wizerunkiem Kleopatry i Aleksandra Wielkiego, a także popiersie egipskiej królowej. Kleopatra pozostaje jedną z najpopularniejszych postaci w Egipcie, na równi z Ramzesem trzecim i Tutanchamonem. Na przestrzeni dziejów powstało całe mnóstwo filmów, obrazów i książek inspirowanych jej życiem. Ale co przyczyniło się do sławy Kleopatry? Być może jej niekonsekwencja. Była piękną, inteligentną władczynią, która wyciągnęła Egipt z kryzysu i przywróciła mu dawną świetność. Średniowieczne arabskie teksty mówią, że znała się na chemii, matematyce oraz filozofii. Mogła nawet napisać kilka książek naukowych. Władała paroma językami i cechowały ją wyśmienite umiejętności dyplomatyczne. Jednocześnie krąży wiele legend, że była femme fatale, która doprowadziła wielu mężczyzn do szaleństwa. Nie ma jednak twardych dowodów na jej nieprzeciętną urodę. Wizerunek oszałamiającej modelki został wykreowany w Hollywood, albowiem w rolę słynnej królowej wcielały się różne gwiazdy kina, a rzymski cesarz Oktawian, adoptowany syn Juliusza Cezara, umyślnie rozpropagował wyobrażenie o Kleopatrze jako o podstępnej uwodzicielce, ponieważ był jej wrogiem. Chociaż urodziła się w Egipcie, wcale nie była Egipcjanką. Jej przodkowie byli Grekami, a jeden należał do generalicji Aleksandra Wielkiego. Jednak mieszkańcy kraju nad Nilem ją kochali, uczyła się języka i z wielką powagą traktowała miejscowe tradycje. Dobrze znała historię, mentalność i zwyczaje panujące w starożytnym Egipcie. Podniosła poziom gospodarki i przywróciła państwu status światowej potęgi. Nie byłoby to możliwe bez odwagi, śmiałości, wewnętrznej siły oraz przebiegłości Kleopatry. Uwielbiała przedstawienia teatralne i wystawne uroczystości. Wiedziała, jak zaskakiwać ludzi i robić show, ale za zewnętrznym wizerunkiem miłośniczki zbytku kryła się inteligentna i wyrachowana władczyni. Starożytny Egipt był dostatnim, pełnym luksusu krajem, a Kleopatra robiła wszystko, by jeszcze zwiększyć jego bogactwo i wzmocnić pozycję na arenie międzynarodowej. U początków swojej władzy znajdowała się w konflikcie ze swoim bratem Ptolemeuszem trzynastym. Królowa wiedziała, że nie będzie w stanie go pokonać, więc przeciągnęła na swoją stronę Juliusza Cezara. Rzymski polityk przybył do Aleksandrii, gdzie Kleopatra chciała się z nim spotkać, ale Ptolemeusz wiedział o jej planach i zamierzał uniemożliwić jej porozumienie z Cezarem.
Kleopatra zamiast całego ceremoniału zaaranżowała dość nietypowe spotkanie. Owinęła się w dywan lub lniany materiał, a słudzy Cezara zanieśli ją w ten sposób do prywatnych komnat rzymskiego dyktatora. Kleopatra wyłoniła się spod dywanu i zaimponowała Cezarowi swoją urodą i determinacją. Szybko rozkwitł między nimi romans i stali się bliskimi sojusznikami. Później, prowadząc dyplomatyczną grę, zaimponowała innemu wpływowemu Rzymianinowi. Przybyła na spotkanie z Markiem Antoniuszem na złotej barce z purpurowymi żaglami i srebrnymi wiosłami. Kleopatra była ubrana jak Afrodyta i siedziała pod wspaniałym baldachimem. Jej słudzy wyglądali jak amorki, dmuchali w wachlarz i palili kadzidła. Kleopatra zorganizowała ten spektakl nie bez powodu. Wiedziała, że Antoniusz hołbił grecką mitologię i uważał się za ucieleśnienie Dionizosa. W efekcie był pod takim wrażeniem Kleopatry, że w końcu się z nią ożenił. Kleopatra obroniła swoją koronę, wzmocniła sojusz z Rzymem i urodziła Antoniuszowi troje dzieci. W Egipcie urządzali wielkie przyjęcia i cieszyli się bogactwem oraz własnym panowaniem. Jednak związek wysokiego rangą urzędnika z egipską królową wywołał skandal w Rzymie. Oktawian był głównym przeciwnikiem Antoniusza w walce o władzę, więc wykorzystał sytuację, by zszargać reputację konkurenta. Uruchomił machinę propagandową, aby w oczach rzymskich obywateli uczynić Kleopatrę podstępną uwodzicielką. Oskarżył Antoniusza o uleganie jej wdziękom. Senat poparł Oktawiana i ogłosił Kleopatrę wrogiem Rzymu. W roku trzydziestym pierwszym przed naszą erą konflikt osiągnął punkt kulminacyjny, gdy flota Antoniusza starła się z flotą Oktawiana w bitwie pod Akcjum. Oktawian odniósł pełne zwycięstwo i zmusił swojego wroga do ucieczki do Egiptu wraz z Kleopatrą. Według niektórych historycznych zapisów schronili się w pobliżu Aleksandrii. Ścigani przez Rzymian ukryli się w jednym z pałaców Kleopatry i tam doczekali własnego końca. Niektóre legendy mówią, że Kleopatra była ekspertką od trucizn. Sprowokowała jadowitego węża, żmiję lub kobrę egipską do ukąszenia. Według innych przekazów ukuła się trującą igłą. Mówi się też, że Kleopatra zawsze nosiła ampułkę z trucizną w swojej szczotce do włosów, a kiedy została osaczona, nasączyła igłę trucizną i się zraniła. Ale te wszystkie scenariusze to tylko domysły. Naukowcy wciąż próbują odkryć prawdę. Być może, gdy dotrą do grobowca Kleopatry, świat uzyska więcej odpowiedzi na temat jej tragicznego losu. Jest uważana za ostatnią władczynię Egiptu. Po jej śmierci Oktawian splądrował jej pałace oraz świątynię i wrócił do Rzymu, gdzie został pierwszym cesarzem.
Z powodzeniem rządził krajem i rozszerzał jego granice. Zakończył swe panowanie w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Dzisiejszy świat wyglądałby zupełnie inaczej, gdyby Kleopatra i Marek Antoniusz nie przegrali bitwy pod Akcjum. Nawiasem mówiąc, czy wiecie, że od panowania Kleopatry do lotu Neila Armstronga na Księżyc minęło mniej czasu niż od budowy piramidy Cheopsa do rządów egipskiej królowej? Armstrong postawił krok na ziemskim satelicie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, dwa tysiące trzydzieści osiem lat po narodzinach Kleopatry, a Wielką Piramidę w Gizie wzniesiono w dwa tysiące pięćset sześćdziesiątym roku przed naszą erą. Wyobraźcie sobie, jak długa jest historia starożytnego Egiptu. Kleopatra na linii czasu jest bliżej naszej epoki niż piramid.